Witam serdecznie wszystkich w drugiej części nabożeństwa. Aby już nie zabierać czasu, przejdę może od razu do zagadnienia, o którym chciałem z wami tutaj troszeczkę rozmawiać. Czytam fragment z Ewangelii Mateusza z 27 rozdziału i werset 22 aż do 24. Rzecze im Piłat: cóż więc mam uczynić z Jezusem, którego zowią Chrystusem? Na to wszyscy: niech będzie ukrzyżowany. Ten zaś rzekł: cóż więc złego uczynił? Ale oni jeszcze głośniej wołali: niech będzie ukrzyżowany. A Piłat, ujrzawszy, że to nic nie pomaga, przeciwnie, że zgiełk się wzmaga, wziął wodę i umył ręce przed ludem i rzekł: nie jestem winien krwi tego sprawiedliwego, wasza to rzecz. Drodzy bracia w Chrystusie Jezusie, drogie siostry, drodzy goście i przyjaciele, jest to znana historia chrześcijańska. Niezależnie do którego kościoła byśmy nie przyszli i niezależnie z którego Pisma Świętego byśmy ją czytali, ona brzmi tak samo. Gdyż ona mówi o ukrzyżowaniu Jezusa, jak również i mówi o ludziach, którzy go tam przyprowadzili. Ona również mówi o osobie, która była odpowiedzialną za skazanie lub za uniewinnienie, o Piłacie. Historia, starożytna historia skazania Jezusa przed Piłatem. Czy jest ona tylko zdarzeniem historycznym, zamierzchłym, z czasów odległych, a dzisiaj dla mnie i dla was ją czytających, jak powiedziałem, z jakiejkolwiek Biblii, czy ona ma jakiekolwiek znaczenie? Ona jest tak odległa, 2000 lat temu. Czy zdarzenie tej historii ma jakieś znaczenie dzisiaj? Czy my możemy znaleźć się kiedyś w swoim życiu w scenerii tej, jaka przydarzyła się Jezusowi, jaka przydarzyła się Piłatowi? Czy my w naszym chrześcijańskim życiu kiedykolwiek możemy znaleźć się w podobnych okolicznościach? Czy my kiedykolwiek będziemy prokuratorem, który będzie musiał decydować o winie lub niewinności? Czy my kiedykolwiek będziemy musieli wybierać przed tłumem, który będzie wywierał presję, skazać lub uniewinnić? Czy my w ogóle jesteśmy Mesjaszami, żebyśmy się znaleźli w takim miejscu? Z pewnością nie jesteśmy Mesjaszami.
Starożytna historia. Chcemy o niej troszeczkę porozważać. Czy ona może znaleźć, czy my w tej historii możemy przy końcu historii świata też kiedyś się znaleźć? A było to wczesnym rankiem, a niektóre źródła podają datę 7 kwietnia o godzinie 5:52 rano. Dziwna to godzina, aby przyprowadzić oskarżonego przed oblicze sądu, ale właśnie tak przyprowadzono Jezusa przed oblicze Piłata. Piłat był niezwykle podenerwowany tą sytuacją. Przerwano mu wypoczynek. Wczesna godzina ranna to dla niektórych, mówiąc kolokwialnie, jeszcze głęboka noc. I pewnie i tak uważał Piłat. Myśli, co oni znowu ode mnie chcą. Postanowił sprawę załatwić szybko. Skoro go przyprowadzili, pewnie jest winny. Sceny sali sądowej, jaka odbyła się w Jerozolimie, w tym mieście Jeruzalem, 2000 lat temu, powiem bardzo jasno i bardzo zdecydowanie, są symbolem tego, co dziać się będzie w końcowych wydarzeniach ziemskiej historii naszej ziemi. Czy my możemy znaleźć się w podobnych okolicznościach? Czy wierzący mogą znaleźć się w podobnych okolicznościach? Czy znajdziemy się w okolicznościach, w których zaangażowany będzie urząd państwa? Bo Piłat był tym wtedy, w tej historii, w tym zdarzeniu, który reprezentował autorytet władzy, sądowniczy autorytet władzy. Czy też zdarzą się sytuacje, że będzie zaangażowany urząd państwa, oskarżenia duchownych, wielka niesprawiedliwość, wielki tłum ludzi. Czy w takich okolicznościach i te rzeczy mogą mieć miejsce dzisiaj w XXI wieku, gdzie w dobie cywilizacji zachodniej jest to wręcz nie do pomyślenia? Na publicznym piedestale tej wielkiej rozrywki staną takie cechy jak, a wtedy one się działy. Wracam do tej historii. Wtedy było i zakłamanie, i nienawiść, i intryga w przeciwieństwie do niewinności, czystości i sprawiedliwości. Takie rzeczy miały miejsce wtedy w tej historii, bo była i intryga, było i zakłamanie, była i z drugiej strony niewinność, czystość i sprawiedliwość. Są to niezwykle istotne rzeczy.
Dlatego też chcemy zwrócić na tą historię uwagę, bo ona niesie pewne przesłanie dla nas jako wierzących ludzi. Zaangażowane, tak jak wtedy, zostaną czynniki religijne, zostaną zaangażowane czynniki państwa, zostaną zaangażowane wielki tłum. Ale również i w tej historii był zaangażowane niewinne istoty, a taką niewinną istotą, która została postawiona przed tym sądem, był Chrystus. Był On, który leczył, z martwych wzbudzał, który pocieszał, który karmił, a jednak został postawiony przed sądem. Jak to jest możliwe? Dlatego też Jezus, Jego prawda, w Jego przedstawicielach tutaj na ziemi zdarzy się taki czas, że zostanie postawiona przed możnymi tego świata, aby zostać ostatecznie uznanym winnym za rzekome bluźnierstwa. Właśnie tak został potraktowany Jezus. Był niewinny, czynił co najlepsze. Jak już wspomniałem, uzdrawiał, leczył, karmił, pocieszał strapionych. Nigdy nie miał złego słowa w stosunku do tych, którzy przychodzili do Niego o pomoc. Zawsze był chętny. A jednak tak został potraktowany. Cóż, Jezusa nie ma w tej chwili na ziemi fizycznie. Znajduje się w niebie. A zatem w jaki sposób On miałby być tak potraktowany? Jego prawda w Jego przedstawicielach tutaj na ziemi właśnie tak może i zostanie potraktowana. Religijny świat stanie przed dylematem: przyjąć prawdę, ją odrzucić, usłuchać głosu tej prawdy, czy nią wzgardzić, uznać ją za coś ważnego w życiu swoim, czy też ją odrzucić. Dlatego o Jezusie krzyczano: ukrzyżuj go, ukrzyżuj go. A Piłat mówi: ja w nim żadnej winy nie znajduję. A mimo to tłum woła: ukrzyżuj go, ukrzyżuj go. Bardzo łatwo dzisiaj manipulować tłumem. Zresztą znamy to. Psychologia dosyć mocno wypowiada się na ten temat. Tłumem bardzo łatwo manipulować. Wtedy tłum wołał: ukrzyżuj go. Czy taki czas kiedyś nie nastanie, że tłum o prawdzie powie: ukrzyżuj ją. Nie chcemy tej prawdy. Tej prawdy z kart Pisma Świętego. Postawa Jezusa uczy nas, jak mamy zachować się w tej sytuacji. Wróćmy do Ewangelii Mateusza 27, 13 i 14 werset.
Czytam tutaj sprawozdanie z tego zdarzenia. Ewangelia Mateusza 27, 13-14. Kiedy Jezus stoi przed Piłatem, kiedy ten gromki tłum woła o ukrzyżowanie, kiedy oskarżają go o różne nieprawdziwe rzeczy, wtedy Piłat zwraca się do Jezusa i mówi mu tak. Czy nie słyszysz, jak wiele świadczą przeciwko tobie? Lecz on nie odpowiedział mu na żadne słowo, tak iż namiestnik bardzo się dziwił. Byliście kiedyś fałszywie oskarżani? Broniliście się? Argumentowaliście? O, oczywiście. A byliście kiedyś przed obliczem sądu, jako w roli oskarżonych? I milczeliście i nic nie mówiliście? Ja byłem. Nawet niedawno, rok temu. Za wykroczenie drogowe uznałem, że Straż Miejska nie ma racji. Powiedziałem, proszę sprawę oddać do sądu. I oddali. Stałem w roli oskarżonego. Oni mówili, oni przedkładali argumenty i ja mówiłem i przedkładałem argumenty. W oparciu o prawo, o kodeks drogowy i tak dalej, inne zdarzenia. Nawet zdjęcia satelitarne wykorzystałem, by zobrazować Wysokiemu Sądowi miejsce, w którym to zdarzenie, wykroczenie drogowe rzekomo przeze mnie popełnione miało miejsce. I broniłem się. Oni 3 zdania, ja 4. Oni 8 zdań, ja 6. I broniłem się. Jezus milczy. A żeby zakończyć ten mój wątek, no jednak przyznano mi rację. Wygrałem. Ale mała pociecha z tego. Tutaj Jezus był autentycznie niewinny, a on milczy. Więc postawa Jezusa uczy nas, jak mamy się zachować w takich okolicznościach. Jezus odzywał się przed obliczem tego sądu tylko wtedy, kiedy chodziło o ratowanie Piłata, a kiedy chodziło o niego samego, milczał. Dlaczego? Jezus słuchał oskarżeń napaści, ale cała jego postawa świadczyła o jego niewinności, bo Jezus obrał metodę obrony poprzez postawę, a nie poprzez słowa. Słowa można zmanipulować, słowa można zinterpretować, do słów można dodać komentarz, czasami nieprawdziwy, ale z postawą trudno walczyć. Cała postawa Jezusa mówiła, jest niewinny. Jego milczenie było wymowniejsze od słów, a siła tego argumentu przekonała nawet w pewnym momencie Piłata. Powiedział, ja w nim winy nie znajduję, a Jezus milczał. Skąd Piłat wiedział? Z postawy. Czasami postawa ma większą wartość od słów, które wypowiadamy.
Jednak Piłat, skazując go na ubiczowanie, okazał słabość. Skoro stwierdził, że jest niewinny, nie podlegał ubiczowaniu. I tłum to wykorzystał. To tłum ostatecznie przechylił szalę wahającego się Piłata. Okrzyki ukrzyżuj go, ukrzyżuj, okrzyki nie jesteś przyjacielem cesarza. Mowa do Piłata była. Złamały go. Skazał niewinnego. Skazał czystego. Skazał sprawiedliwego. Poszedł na kompromis w tym, że ubiczował niewinnego. To już było oznaką jego słabości. Ani tłum, ani nauczoni w piśmie nie mogli Piłatowi podyktować by żadnych warunków, gdyby w imię sprawiedliwości i niewinności Jezusa stanowczo odmówił ubiczowania i skazania. Gdyby tak zrobił Piłat, dzisiaj byłby z jednym z bohaterów wiary opisanych w 11 rozdziale listu do Hebrajczyków. Ale tak nie zrobił. Jego sumienie dzisiaj byłoby czyste, a czyny prawe. Piłat nadużył swojego autorytetu sędziowskiego dla niecnego celu zachowania swojego statusu i pracy i pozycji. Urzędu. Chciał zachować urząd, jaki miał, ale kosztem niesprawiedliwego wyroku. Jest prawdą, że tłum go szantażował. Jeżeli go nie skażesz, jesteś nieprzyjacielem cesarza. Wyparcie się zasad sprawiedliwości przez Piłata było niczym innym jak pierwszym krokiem, w której ostatecznie stracił swój urząd i zmarł śmiercią z wyrzutami sumienia. Naród żydowski wyparł się króla Jezusa, bo wołał do Piłata, mówiąc: nie mamy Jezusa króla żydowskiego, mamy cesarza. Ukrzyżuj Jezusa, wypuść zbrodniarza Barabasza. W ten sposób ten naród wyparł się Jezusa, przyjął cesarza, przyjął Barabasza. Tym samym ten, który przewodził Barabaszowi, zgotował im właśnie ten los. Dlatego też będzie to niesamowita historia, która z całą pewnością powtórzy się w przyszłości. Kiedy świat chrześcijański nakaże prawem czczenie pierwszego dnia tygodnia, nakaże prawem, będzie to wzgardzeniem Jezusa, a wybraniem Barabasza. Co wtedy przyjdzie? Wtedy będą rzeczy, przyjdzie narodowa ruina.
Postarajmy się czegoś nauczyć z tej historii, gdyż w naszym życiu mogą skrzyżować się drogi. Z jednej strony Piłata, z drugiej strony droga Jezusa, z innej strony znowu droga Barabasza, tłumu czy nauczonych w piśmie. Postarajmy się przyjąć jakąś naukę z tej historii. Piłat rzekł: daruj mi, że nie jestem w stanie cię uratować. I po ponownym ubiczowaniu umył ręce i wydał go na śmierć. Piłat pragnął zachować życie Chrystusa. Starał się, przekonywał, winy w nim nie znajduje. Co wnosicie za oskarżenia? Nie widać tu tego, co mówicie. Jego cała postawa mówi niewinny. Pragnął zachować jego życie. Ale nie było to możliwe bez narażenia swojego stanowiska i swoich zaszczytów na utratę. Dlatego to, przenosząc to na nasz dzisiejszy współczesny świat i na nasze wierzenie, chcę powiedzieć, że często mówimy, że kochamy prawdę. Często mówimy, że kochamy Jezusa. Często mówimy, jestem wierzącym. Chyba gdybym zapytał, to podnieślibyśmy wszyscy ręce, że kochamy Jezusa, jesteśmy wierzącymi. Ale co jesteśmy w myśl tej historii? Co jesteśmy gotowi dla tej prawdy zrobić? Co jesteśmy gotowi dla tej prawdy poświęcić? Piłat nie był gotowy narazić autorytet swojego urzędu na utratę, bo byłby oskarżony przed cesarzem, przez ten tłum, gdyby się nie podporządkował. Co jesteśmy gotowi dla tej prawdy zrobić, skoro deklarujemy się jako wierzący, jako chrześcijanie? Co jesteśmy gotowi poświęcić? Wielu ludzi poświęca swe zasady dla uniknięcia strat i cierpień. Sumienie i obowiązek wskazują nam jedną drogę, a własny interes wskazuje nam inną drogę. I teraz znajdujemy się w tej historii. Wybrać niewinnego, sprawiedliwego, ale narazić siebie, swój urząd, nie wiem, swoją rodzinę, czy też poświęcić niewinnego, a niech będzie po mojemu. Trochę mam mało czasu, ale powiem tylko trzy zdania do pewnej historii, którą byłem świadkiem. Stoję z literaturą, podchodzi człowiek w wieku średnim, ma 55 lat. Co mi pan tu oferuje? No to, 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 to. I co pan myśli? Ja skracam tą historię. I co pan myśli? Ja mam żonę, ja mam dzieci, ja mam wnuki. Co pan myśli, że ja teraz przyjmę pańską religię i przyjdę i przyłączę się do was i stanę się nielojalny wobec żony, dzieci i wnuków?
Aczkolwiek nic takiego mu nie powiedziałem, że masz zrezygnować z swojej wiary, w którą wierzysz, i przyjść do Kościoła Adwentystów. Nic takiego nie powiedziałem. No ale on tak to powiedział. Co pan myśli, ja z tego zrezygnuję? Jakiż ja byłbym nielojalnym człowiekiem względem mojej żony, moich dzieci, moich wnuków. Powiem szczerze, w pierwszej chwili mnie zatkało. No, brakło mi słów, ale w ostatniej chwili mi przyszła myśl i mówię tak. Proszę pana, pan wygląda na człowieka zadowolonego z życia. Pański status społeczny zapewne jest w miarę taki, że mógł sobie pan pozwolić na wykupienie wczasów w Ustroniu. Wygląda pan na zdrowego człowieka, zadowolonego z życia, z żony, z dzieci i wnuków. A jak pan myśli, skąd one się wzięły i cieszą się takim dobrobytem, jaki pan im zgotował? Skąd to się wzięło? Pan był tak zaradny? Pan zadbał o swoje zdrowie? Pan zadbał o swoje życie? To pan sobie sam dał życie? To pan sobie sam daje zdrowie? To pan sam tak wszystko ułożył w tym życiu? Nie zastanowił się pan, że wiele z tych rzeczy, które pan wymienił, są darem, które od Boga pan otrzymał. Dlatego ja nie mówię o nielojalności względem rodziny. Ja nic takiego panu nie powiedziałem. Ja powiedziałem, że czas by był zainteresować się wspaniałą prawdą, która jeszcze pełniejsze uczyni pańskie życie. Piłat nie był gotowy. Chciał uniewinnić Jezusa, ale bez jakiegokolwiek poświęcenia, bez jakichkolwiek kosztów. I wielu ludzi chce być chrześcijanami, ale koszty to nie my. Koszty niech ktoś inny ponosi. A co poniósł Jezus, że żyjemy? A co poświęcił Bóg, że funkcjonuje ten świat i jeszcze ziemia rodzi każdego roku? Bo bez tego nic by nie było. Godząc się na kompromis, Piłat to wszystko stracił, co bał się utracić. Przyjmując kompromis w swoim życiu, stracił to. Dlatego też powiem dosyć takie zdecydowane słowa. Naród żydowski przez 20 stuleci utracił wszystko to, co chciał zyskać. Poświęcając jednego niewinnego człowieka, stracił miliony istnień ludzkich w zburzeniu Jeruzalemu w 70 roku po Chrystusie, jak i w Holokauście, z którym się spotkał kilkanaście wieków później. Bo mówili, nie mamy Jezusa, Barabasza nam wypuść, ten niech nam przewodzi. A za Barabaszem stał ten, który lubi niszczyć, mordować, zabijać i przynosić cierpienia, czyli szatan. Tego wybrano. I co to przyniosło po kilkunastu wiekach?
Dlatego myślano, że jak stracą jednego niewinnego, nic się nie stanie. Ale jakim kosztem i co poświęcili? Poświęcili bezpieczeństwo, ochronę, łaskę i dobrobyt kosztem wybrania zbrodniarza. Ja nie mówię, że my dzisiaj jesteśmy zbrodniarzami jakimiś, ale być może w naszym życiu staną się rzeczy, w których musimy decydować. Niewinność, wybór niewinności, wybór prawdy, czy też kompromis. Dlatego pamiętajmy, że zawsze wzgarda prawdy i kompromis przynoszą szkodę. Symboliczny akt umycia rąk przez Piłata aż po dzień dzisiejszy oznacza kompromis, tchórzliwość, wygodę. Czy koniecznie musimy brać wodę i mydło tam, gdzie nasza decyzja jest konieczna? Sytuacja tego wymaga, a uciekamy od niej, wybieramy kompromis, myjemy ręce w misie Piłata. A tam, gdzie nie idziemy na kompromis, ale jesteśmy gotowi coś poświęcić, myjemy nogi w miednicy Jezusa. I to są te dwie podstawowe różnice. Umycie rąk obrazuje ludzi, którzy by mogli coś zrobić, mają takie możliwości, a jednak nie chcą. Nie chcą się narazić. Dlatego może, drogi słuchaczu, spotkałeś się z taką sytuacją z tej historii Piłata w swoim życiu. Może spotkałeś się z prawdą i masz problem wybrać ją, czy też nie. Ale jak ją wybiorę, co ja na tym stracę? Ta historia pokazuje, że o wiele więcej się traci, wszystko się traci, kiedy wybiera się postawę Piłata. A wszystko się zyskuje, kiedy wybiera się postawę Jezusa i tych, którzy przy Nim stali przy boku w czasie tych dramatycznych dla Niego scen i historii. Sprawy doczesne są niezwykle ważne, ale jeszcze ważniejsze są sprawy wieczne. A ta księga mówi o sprawach wiecznych. Bo jest taki tekst, który mówi, że cóż z tego, że pozyskasz cały świat, a na duszy swojej szkodę poniesiesz, czyli stracisz zbawienie. Co z tego, że zdobędziesz cały świat? Co z tego, że Piłat był na drugi dzień dalej gubernatorem, na trzeci dzień dalej był gubernatorem? Ale jak sprawozdaje historia, umarł dręczony wyrzutami sumienia i ostatecznie i ten urząd stracił.
Czy te sceny nie pojawiają się raz po raz i nie pojawią się nigdy w naszym życiu? Dlatego też świat chrześcijański w pewnym momencie dojdzie w świecie chrześcijańskim w pewnym momencie dojdzie do zdecydowanego konfliktu. Zakończy się ekumenia na grzeczne sformułowania. Intryga czynników różnych, a również i religijnych, doprowadzi do sytuacji, że i państwo będzie musiało się zaangażować. Ale z tej historii pokazuje nam, że zaangażuje się po stronie niesprawiedliwej, a nie po stronie Chrystusa. Dzisiaj Pismo Święte jest czasami wyśmiewane, jego standardy nie są brane poważnie pod uwagę. Chrystus jest traktowany z przymrużeniem oka jako postać historyczna. Ale On jest postacią rzeczywistą mieszkającą w niebie, który przyjdzie jako Król Królów i Pan Panów. W jakiej w tej historii, w współczesnych czasach, gdzie my się znajdziemy? Czy po stronie Piłata, nauczonych w piśmie, tłumu, czy po stronie Jezusa i Jego uczniów? W drobnych epizodach naszego życia stale możemy znaleźć się albo jako tłum, albo jako nauczeni w piśmie, albo jako Piłat. Ale przykład Jezusa zaprasza nas, abyśmy stanęli obok Niego. Najbliższa przyszłość każe nam zająć miejsce w tej starożytnej historii. W którym miejscu się znajdziemy, zależy od naszego wyboru i decyzji. Dlatego w podsumowaniu powiem, stańmy u boku Jezusa. Nie patrzmy na koszty, bo nic więcej nie poświęcimy od tego, co poświęca Bóg. Nic więcej, zawsze mniej, On najwięcej, On wszystko. Stańmy u boku Jezusa, wyznając przed ludźmi Chrystusa. A jeżeli my Go wyznajemy przed ludźmi, jeżeli my niezależnie na koszty jesteśmy w stanie po Jego stronie stanąć, wtedy On obiecuje, że wyzna nas przed Ojcem, czego wam i sobie życzę. Amen.